Ucałowałem biskupa pierścień, nikt nie ucałował, a ja za rękę. To mnie tak. I tak.
To dlaczego na księdza nie poszedłeś?
O, co?
To dlaczego na księdza nie poszedłeś? Jak cię pobłogosławił?
Nie wiem dlaczego. Brat chciał iść. To nie chciałem przeszkadzać dla brata drogi. On chciał iść naprawdę na księdza.
No ale to jak ciebie błogosławił, to trzeba było tobie iść. Znak krzyża wykonał.
Zgadza się.
No to dlaczego? Żał- żałujesz teraz?
Nie wiem. Teraz żałuję.
Teraz byś był proboszczem pewnie.
A nawet może i biskupem.
Albo i biskupem. A nie daj Bóg jeszcze wyżej.
O, żeby Ojcem Święty byłem, papieżem. O, księże by i biskupi mieliby, wiesz, nie będę brzydko mówić.
I co by było? Króciutko?
Króciutko.
A po, opodatkowałbyś ich, czy nie?
Co?
Opodatkowałbyś ich?
Ich? Nie.
Nie? A dlaczego nie? A, czy, a czym oni się różnią od nas?
Bo, bo kiedyś dla księży nie było podatków.
No i chyba do dziś nie ma.
Jest.
Dzisiaj podatki płacą?
Tak.
A widzisz, żebyś poszedł na księdza, też byłbyś święty. Chociaż i tak wiele ludzi ciebie uważa, uważa za świętego tego.
Uważaj, bo ja idę drogą uczciwą. Drogi robię, dla dzieci robię, place zabaw. Wy co robicie? Nic. Siedzicie na dupie.
To dlaczego, kurwa?
Nawet kurwa tego wziąć przed blokiem.
A to dlaczego? Poczekaj, przepraszam bardzo, ale po...
Wziąć. Nie, nie, ja kończę.
nie, ja dokończę, ja teraz... O tu, szybki przykład. Dlaczego musiałem, kurwa, po śniegu wbijać się?
Gdzie?
Jak ty drogi porobiłeś? O tu, nie wjechałem na chodnik.
To mnie nie do mnie pretensje.
A czyj to chodnik?
Chodnik odśnieżony.
A, a ulica kawałek, to czyja to?
A ulicy nie do mnie.
A do, do kogo? No.
Do państwa.
Jak coś urwałem, będzie...
Do prezydenta.
Jak, jak urwałem, coś będziesz naprawiał.
Do prezydenta.
A no, tak.
Twojego kolegi.
No.
No, Tadeuszka.